<laughs> Zasypało nas tu trochę, co? Witajcie w kuchni Kwasiora w kolejnym odcinku z serii Dania Przetrwania. Zapraszam Was dziś na spaghetti turystyczne, czy też jak nazywam to danie często, kryzysowa carbonara. Tylko trzy składniki plus woda będą nam potrzebne oraz kuchenka, która jest zakopana gdzieś tutaj pod śniegiem. Omówmy sobie te składniki, są tak spakowane, plus woda, cyk, możemy to zabrać, pójść sobie wszędzie, gdziekolwiek w świat. Zapraszam do stołu. Zaczynamy od makaronu. Otworzę go Wam, żebyście zobaczyli. Taki klasyczny makaron do szpaghetti. Proszę bardzo, takie niteczki. Dalej będzie potrzebny serek topiony oraz smalec w słoiku. Ten jest smalec w stylu hiszpańskim. Jak go zrobić? Wrzucę Wam link w opisie pod filmem. Prezentuje się tak, już jest trochę wyżarty, ale jest przepyszny. No i to wszystko. Zacząłem już odśnieżać kuchenkę, <laughs> bo będzie nam potrzebna do gotowania. A ciekawostka jest taka, że przepis na to danie wygrałem w kości od znajomego, który jest już teraz byłym komandosem American Special Forces. Nie będę mówił jaka jednostka co jak, bo tam wszystko tajne, przez poufne jest, bez nazwisk, bez odznaczeń, bez niczego. Ale oni to danko robili sobie właśnie gdzieś tam na szkoleniach, w plenerze, po bazach i tak dalej, więc możecie sobie spróbować smaków sił specjalnych. A robi się to bardzo prosto. Makaron należy zagotować, odlewamy wodę, troszeczkę zostawiając, dorzucamy sążną łyżkę smalcu, serek, jeszcze na ogień mieszamy chwilkę, żeby to wszystko złapało ciepło, utworzyły przepyszny sosik i gotowe. Wtedy się widzimy.
Yeah. Hey, Army! Hey, Army! Backpacking Army! Backpacking Army! Pick up your packs and run with me. Pick up your packs and run with me. We are the sons of U D T. We are the sons of U D T. Hey, Marine Corps! Hey, Marine Corps! Bullet Sponge Marine Corps! Bullet Sponge Marine Corps! Pick up your steps and run with me. Pick up your steps and run with me. We are the sons of U D T. We are the sons of U D T. Hey, Air Force! Hey, Air Force! Low flying Air Force!
Low flying Air Force. Get on your planes and follow me. Get on your planes and follow me. We are the sons of U D T. We are the sons of U D T. Hey, Coast Guard! Hey, Coast Guard! Puddle Pirate Coast Guard! Puddle Pirate Coast Guard! Get on your boats and follow me. Get on your boats and follow me. We are the sons of U D T. We are the sons of U D T. Hey, Navy! Hey!
Ten przepis jest niesamowity. Tak proste, a tak smaczne. A więc, jeśli chcecie zobaczyć, jak to jadają siły specjalne na swoich wyjazdach turystycznych, to przepis już znacie. Do zobaczenia!
One, one, sixty-two, sixty-two, feeling good, feeling good. How about you? How about you? Fired up, fired up, motivate, motivate, dedicate, dedicate, graduate, graduate. Hoo-yah, hoo-yah, ha, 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 hoo-yah, hoo-yah, ha, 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 yeah. Yeah.